When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September.
No cześć kochani, mam nadzieję, że Cavations macie już gotową. Jeżeli tak, to serdecznie zapraszam na nowego vloga. Kochani, szczęścia mojego w ogóle ciąg dalszy. Właśnie pękła mi lampa w dłoni, skaleczyłam się, krew się lała. No i dzięki temu w tym filmie oświetlenie będzie nieco gorsze, także wybaczcie mi to. Zamówiłam już kolejną lampę ekspresem, także jutro powinna przyjść. Na początku pragnę Wam z całego mojego serducha podziękować za Wasze cudowne komentarze pod moim poprzednim vlogiem, za Wasze przeogromne wsparcie. Naprawdę było już kilka takich sytuacji, które pokazały mi, że mam cudownych widzów. Bardzo Wam za to dziękuję jeszcze raz i nie ukrywam, że jestem bardzo dumna, że mam taką publiczność. Jak zapewne po głosie słyszycie, przeziębienie nadal mnie trzyma. Jeszcze nie jest u mnie wszystko ok, ale jestem dobrej myśli. No dobra, ale chciałam Wam opowiedzieć o sytuacji, która wydarzyła się dzisiaj rano i przyprawiła mnie prawie o zawał serca. Ja tego nie wymyślam, żeby nie było, bo ja wiem, że niektórzy mogą pomyśleć, że ja to wymyślam na potrzeby filmu, bo Halloween super pasuje i tak dalej. Nie, moi drodzy. Naprawdę dzisiaj rano co się wydarzyło. Może Was to w ogóle nie przerazi, ale ja naprawdę miałam gęsią skórkę na całym ciele. Słuchajcie, dzisiaj o 5 rano obudził się Jamie, poszłam do jego pokoiku, przewijam go na przewijaku i nagle Jamie patrzy się w róg pokoju, pokazuje palcem i woła: mama, mama. Sobie myślę, okej. Jamie nie przestaje, ja już <laughs> czuję, jak gęsia skórka pojawia mi się na ciele. Jamie nadal patrzy się w to samo miejsce i robi papa, papa. Nie wiem, dziewczyny, może to głupie, ale ja się poczułam tak nieswojo. Tak mnie to przeraziło. Poszłam oczywiście do Markusa z Jamie, opowiadam mu to, a Markus uuu. Także jak widzicie, oboje w życiu chyba zbyt dużo horrorów oglądaliśmy. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, jeżeli wasze dzieci też was kiedyś tak wystraszyły.
Turn Sunrise in West Virginia, sleep talking on the front porch, running barefoot to the creek. We learned to drive the van then, we had to hide it from the fishermen. Two French braids make believing, like my own sister.
Dziewczyny, mam nowy produkt do brwi, który chciałam Wam polecić. To jest paletka Anastasia Beverly Hills. O, tutaj widzicie dokładną nazwę. I ja tą paletkę odgapiłam od Andziaks. Ona miała pomalowane tym brwi na swoim ślubie i strasznie mi się ten efekt spodobał. Świetne jest to, że tutaj mamy od razu dwa kolory i tym jaśniejszym kolorem malujemy brwi z przodu, a tym ciemniejszym pociągamy tył brwi i naprawdę bardzo naturalnie to wygląda. Polecam. Przyszła do mnie kilka dni temu moja kurtka zimowa, którą zamówiłam. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że ja kurtki zimowej szukam tak naprawdę od 2 lat. I do tej pory nie mogłam znaleźć niczego, co by mi się podobało. Tutaj w Niemczech w ogóle jest masakra. Bardzo ciężko jest znaleźć ładną kurtkę. A jak byłam w Polsce, to akurat niczego nie mogłam dostać. Ale zanim Wam pokażę kurtkę, pokażę Wam mój dzisiejszy outfit. Zaraz się odsunę standardowo i nie będę do Was mówiła, bo nie będziecie mnie słyszały przez mikrofon. Wspomnę tylko, że sweterek jest z H&M, jest piękny, ale nie polecam niestety, ponieważ strasznie on się tutaj tak mechaci, takie guzy się robią, a mam go dopiero drugi raz na sobie, także bardzo słabo. Mam co prawda taką maszynkę, która usuwa te guzy, no ale nie na tym rzecz polega, że kupujemy nową rzecz i cały czas musimy latać z maszynką. Na dole mam spódnicę, spodnie z pimpki i outfit jest dosyć seksowny, ponieważ duży dekolt, krótkie spódnice, spodnie. Wiem, że nie każdy lubi, ja osobiście lubię. Wiem, wiele kobiet uważa, że jeżeli mamy odkryty dekolt, to nogi już powinny być zakryte albo na odwrót. Może i tak, ale ja akurat tak lubię. I ja taką stylizację balansuję dodatkami. Do tego, słuchajcie, skórzane, niskie karmelowe buciki, karmelowa torebka, beżowy trencz, szal i wygląda się mimo wszystko z klasą. No dobra, to teraz czas na kurtkę. Zaraz się odsunę i pokażę ją Wam w całej okazałości. Od razu mówię, że to jest sztuczne futro. Jak ta kurtka przyszła, to moja pierwsza myśl była, kurde, czy to nie jest prawdziwe futro? Robiłam test i jeszcze raz sprawdziłam na stronie i jest tam napisane, że jest to sztuczne futro wysokiej jakości. Zresztą teraz to widać, ponieważ no troszeczkę to wszystko tutaj tak wyłazi, ale kurtka ogólnie jest piękna. Powiem Wam, że Markus strasznie się zaczął śmiać, jak ją założyłam. Nie, że mnie wyśmiał, tak pozytywnie się śmiał, ale mówi, że wyglądam jak diwa albo jakiś raper po prostu. Zresztą ocencie sami.
Słuchajcie, nastąpił tutaj jakiś błąd w komunikacji, bo rozmawialiśmy z Markusem, że chcemy zrobić sobie coś na szybko i padł pomysł, że zrobimy taką meksykańską ucztę. I cały czas rozmawialiśmy o tacos i ja miałam właśnie na myśli te takie łódeczki taco, a mój mąż poszedł na zakupy i kupił nachos. Także moja fajna wizja na tacos dzisiaj niestety nie wypali, ale nachosy też myślę, że będą dobre. Kochani, robię do tego taki dip z kukurydzy. Ja już to jakiś czas temu widziałam na internecie i zapamiętałam sobie ten dip, bo ja uwielbiam kukurydzę. Mój mąż trochę mniej, ale na pewno zje. Będę to w sumie tak robiła troszeczkę na oko. Nie dodam też wszystkich przypraw, które są w oryginalnym przepisie, ponieważ ich nie posiadam. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno jest to taka propozycja weekendowa, ponieważ tutaj, jak widzicie, mamy sporo masła, czosnek, majonez będę dodawała, parmezanem to wszystko jeszcze posypię. My w tygodniu takich rzeczy nie jemy, ale na weekend jak najbardziej. Także spróbujemy. Mam nadzieję, że będzie pyszne. Na początek, jak widzicie, roztapiam tutaj masło. Wrzucam teraz na patelnię papryczkę jalapeno i czosnek. Dobra, podsmażyło nam się to chwilkę. Dodajemy teraz kukurydzę i smażymy dalej, aż kukurydza nam się delikatnie zarumieni.
Nobody's road is the same.
Ok, kukurydza nam się już podsmażyła, wrzuciłam ją teraz do miski i teraz na oko dodaję majonez, tak z łyżkę, myślę, że wystarczy. I troszeczkę więcej kwaśnej śmietany. Powinnam dodać teraz kolendrę, ale nie mam, więc dodam pietruszkę. Super, w ogóle tą pietruszkę pokroiłam, no ale nic, nieważne. I teraz przyprawy, tak w sumie na oko. Pieprz, sól, troszeczkę chili dodam.
Like my own sister.
Na koniec posypujemy dip jeszcze parmezanem.
Beaded bracelets get
Papryka ostra. I gotowe! Przyznajcie, że wygląda to przebosko.
our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever. Friends forever.
Nie żyję, moi drodzy. Takie to jest u mnie ostatnio vlogowanie. Wyobraźcie sobie, że Jamie dostał wczoraj gorączki i całe popołudnie spędził na moich rączkach. Na szczęście Jamie czuje się już lepiej, także trzymajcie kciuki, żeby szybko wyzdrowiał. W ogóle chciałam wam o czymś opowiedzieć, bo kilka vlogów temu opowiadałam wam, że jest mi troszeczkę przykro, bo Jamie faworyzuje bardzo tatę.
No i muszę Wam powiedzieć, że totalnie się to zmieniło i to jakoś, nie wiem, kilka dni po tym, jak wrzuciłam tamten film, Jamie strasznie zaczął faworyzować mnie. Naprawdę jest u nas teraz totalne, jak to się mówi, mamoza. Jest tylko mama, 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 mama. To jest naprawdę niesamowite, jak u dzieci wszystko tak bardzo szybko się potrafi zmienić. Przyznaję, że czasami brak mi sił, no ale słodkie to jest, tak? No i w związku z tymi naszymi wszystkimi choróbskami kisimy się nadal w domu, mimo że pogoda dzisiaj jest przepiękna. No i a propos kiszenia się w domu, chciałam Wam polecić grę planszową King of Tokyo. Jest to nowa gra w naszym zbiorze i powiem Wam, że strasznie ją polubiłam. Ostatnio byli u nas znajomi, graliśmy przez cały wieczór i naprawdę bardzo dobrze się bawiłam. Podoba mi się chyba dlatego, że nie jest tak bardzo skomplikowana. Mój mąż bardzo lubi takie skomplikowane gry, a ja średnio, ponieważ ja chcę się zrelaksować. Nie chcę mi się po prostu tyle myśleć przy grach, także to jest gra idealna dla mnie. I my mamy w ogóle tutaj edycję halloweenową, tutaj doszły nowe potwory, także super, bardzo pasuje tematycznie. Świetna zabawa, naprawdę bardzo Wam polecam. Jeżeli chodzi o książki typowo na jesień, no to powiem Wam, że nie mam teraz zbytnio czasu, żeby czytać. Czytam tam jakieś książki psychologiczne, ale jeżeli chodzi o takie pozycje typowo na jesień, to polecałam Wam kilka w którymś vlogu, podlinkuję Wam to. Jeżeli Wy macie jakieś fajne gry planszowe, książki, filmy, to oczywiście piszcie w komentarzach. A plany na dzisiejszy wieczór u nas są takie, że będziemy oglądać HOCUS POCUS 2. Strasznie się cieszę, ponieważ jestem ogromną fanką HOCUS POCUS. No i mamy zamiar przygotować sobie jakieś fajne smakołyki i ja zaraz będę piekła w ogóle babeczki dyniowo-czekoladowe. Brzmi to super, także mam nadzieję, że będą dobre. Przygotowałam sobie już wczoraj puree z dyni, także dzisiaj mam to z głowy. Bardzo szybko się takie puree przygotowuje, po prostu kroicie dynię, najlepiej na takie półksiężyce i pieczecie 180 stopni 40 minut. Potem tą dynię musicie zblendować albo nawet rozciapać tylko widelcem i puree gotowe. No dobra, to ja idę teraz do chłopaków moich, bo słyszę, że coś tam się awanturują i zabieram się za babeczki. Listę potrzebnych składników znajdziecie pod filmem. Przepis jest naprawdę bardzo prosty, już Wam wszystko tłumaczę. Do jednej miski wrzucamy suche składniki, czyli mąkę, cynamon, gałka muszkatołowa, proszek do pieczenia i cukier. Składniki oczywiście mieszamy. W drugiej misce mieszamy składniki mokre, czyli puree z dyni, olej i jajka.
Teraz mokre składniki wlewamy do suchych i mieszamy. Dodajemy posiekaną czekoladę. Ja dodałam czekoladę gorzką, ale możecie też dodać mleczną. Kurczę, wiecie co, zamówiłam na internecie takie czarownice. Bardzo mi się to spodobało, zaraz zobaczycie, jak to będzie finalnie wyglądało. I źle przeczytałam, tam było napisane 6 sztuk i ja myślałam, że chodzi o 6 par. Tutaj mamy 3 pary, no ale trudno. Zamówiłam jeszcze takie papilotki halloweenowe i myślę, że te babeczki będą wyglądały świetnie. Ciasto przekładamy teraz do papilotek i będziemy to piec w 200 stopniach, tryb góra-dół, przez około 20 minut. Taką masę cukrową uzyskacie po zmieszaniu cukru pudru z niewielką, naprawdę niewielką ilością wody i do tego dodajemy jeszcze farbkę spożywczą. Miałam w kuchni jeszcze takie oczy, także powymyślałam jeszcze inne wzory halloweenowe i myślę, że nawet fajnie to wyszło. Dzidziol śpi, ja nam zrobiłam jeszcze popcorn na wieczór filmowy i pachnie u nas teraz jak w kinie. A w ogóle odkąd mamy Bobasa, nie byliśmy w kinie. Takie życie rodziców. No teraz to jesteśmy gotowi na Hokus Pokus dwójkę. Piszcie w ogóle w komentarzach, jeżeli ten film już oglądaliście i dajcie znać, jak Wam się podobał. W ogóle wszystkie polecajki filmowe bardzo mile widziane. Ja ostatnio oglądałam z Markusem Black Phone, chyba ten horror się nazywa. I powiem Wam, że podobał nam się, bardzo przyjemnie się go oglądało, znaczy przyjemnie, no horror, ale nie wszystko zostało w tym filmie wyjaśnione. Miałam potem sporo pytań, także polecam i nie polecam. Dajcie znać, co wy myślicie o tym filmie, jeżeli go oglądaliście.